Robimy cztery tempówki.
Pierwszy miałeś cztery czterdzieści, drugi miałeś cztery pięćdziesiąt. Jak trzeci pojedziesz nie gorzej niż cztery pięćdziesiąt, to w moim aucie czeka na ciebie challenge. Trzymam rękę na stoperze.
dziesięć sekund.
Dobra. cztery dwadzieścia! Adrian, teraz w trupa, teraz w trupa! Maksa, maksa, maksa! Wiesz, ile masz? A wszystko zaczęło się w starej stodole. Let's do this. Come on, baby. Złożyłem właśnie nowiuszkiego Speca Alleza na Tiagrze i tarczówkach. Spakowałem do mojej nowej fury. Wchodzi bez ściągania kół. Tada! Kierunek Jaworzyna Śląska. No to jedziemy na trening. A znalazłem się tutaj, gdyż od Mariusza Piotrowskiego, którego serdecznie pozdrawiam, dowiedziałem się, że w Jaworzynie Śląskiej jest taki człowiek, pan Antoni, Antoś, pozdrawiam serdecznie, który zajmuje się rowerową młodzieżą, wśród której jest taki chłopiec Adrian, który jeździ na bardzo, bardzo za małym rowerze, a stara się, więc warto mu dać nowy.
Zawsze robicie rozgrzewkę trzydzieści na godzinę?
Nie zawsze. Ładnie, ładnie. Ale mają wiatr. Wiatr, wiatr, wiatr.
Jedziemy do Pastuchowa.
Do toru?
E, nie do toru. Tam jest znak droga z pierwszeństwem przejazdu. Tam, gdzie ja zawsze stałem, jak nawrót był w tamtym miejscu, tak?
Mhm.
Tam zawracamy i wracamy tutaj. I tu jest koniec. Robimy cztery tempówki. W odstępach jedzie się trzydziestosekundowych. Yy, przerwa między seriami, między powtórzeniami jest trzy minuty. trzy, dwa, jeden, start.
Go!
Basia pojechała.
Młodzież robi dzisiaj tempówki i żeby Adrianowi tak łatwo z tym nowym rowerem nie było, wykorzystam to.
Jedzie. Ten start. Uważaj na auto. Jeden, start.
Bardzo ładnie! Ła!
Koniec i jest.
Meta.
Dwa, jeden, start.
Go! Pojechał drugie. Pierwsze miał cztery czterdzieści. Zobaczymy, jak będzie miał drugie. Jadą cztery tempówki. Przy trzeciej tempówce powiemy mu, że jeżeli będzie miał najszybszy czas, to przy czwartej będzie miał challenge. A co?
Tu. Dobra.
Go, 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 go! I jest następny! I jest następny. Adrian, chodź na chwilę. Miałeś... Yy, pierwszy miałeś cztery czterdzieści, drugi miałeś cztery pięćdziesiąt. Jak trzeci pojedziesz nie gorzej niż cztery pięćdziesiąt, To w moim aucie czeka na ciebie challenge, na którym pojedziesz czwartą tempówkę, dobra? Teraz musisz pojechać nie gorzej niż za drugim razem. Jesteś już zmęczony, zakwaszony. Trzymaj równe tempo, nie pojedź za, za mocno na samym początku. Możesz, musisz nie gorzej niż cztery pięćdziesiąt, ok? Dobra. Nie więcej niż cztery pięćdziesiąt, Adrian.
Start.
Go, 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 go! Które bardziej bolało? Pierwsze czy drugie na razie? Drugie. Drugie bardziej boli, no.
Drugie zawsze. Drugie zawsze.
Ale, wte, ale trzecia może być wtedy lepsza niż pierwsza i druga.
Tak.
Jeden.
Jeden, start.
Go! Poszli!
Osiem, pięć, trzydzieści siedem.
Łoj, będzie dużo wolniejszy. W pięciu się nie zmieści. <clears throat> Zakwaszony. cztery pięćdziesiąt trzy, cztery pięćdziesiąt cztery, cztery pięćdziesiąt pięć! No to ostatnia będzie honorowa. No zakwaszony jesteśmy już mocno, co? No dobra, no to będzie czwarta tempówka twoim challenge'em. Dawaj swój rower. Masz zatrzymany stoper? Miałeś teraz cztery pięćdziesiąt pięć. W jakim czasie zrobisz czwartą tempówkę?
cztery pięćdziesiąt.
Zrobisz cztery pięćdziesiąt? Jak zrobisz cztery pięćdziesiąt pięć, to rower jest twój. Dobra? Odpocznij dobrze. Ja teraz zmierzę tylko twój rower, który masz, żeby ci przenieść mniej więcej ustawienia. Pedały ci przekręcę, ty sobie pochodź, no bo teraz już będziesz musiał dać się wszystko, nie? No dobra, deal jest taki, że Adrian jeździ na dużo za małym rowerze, więc musimy mu zorganizować coś sensowniejszego. Hehe, koło się zamyka. Trochę mi to przypomina czasy, kiedy wymieniałem oponę, gdy była już łysa, a obręcz w kole wtedy, kiedy ciśnienie w dętce rozpychało ją. Dobra, zobacz teraz. No dobra, robimy próbę. Aż się sam stresuję. Lecą co pół minuty, Adrian leci ostatni, a ja za nim. Adrian, tylko nie idź w trupa na początku, powoli się rozpędzaj tym razem. Za pół minuty startujemy. Trzymam rękę na stoperze. Dobra. Go! Jedziemy. No Adrian, jedziesz po rower, jedziesz po rower, chłopaku. Bardzo ładna kadencja. <laughs> Siedzi nisko. O, ręka mi się trzęsie. Minuta trzydzieści. dwa dwadzieścia, zaraz będziesz miał połowę czasu. Dobra, Adrian zawrócił. Czuję się jak na Tour de France, no po prostu coś wspaniałego. trzy trzydzieści, trzy trzydzieści. Mogę wam tylko trochę podpowiedzieć, jak trudnego zadania Adrian się podjął. Wyżyłował sobie czas, a wiedzcie, że młodzicy i juniorzy nie mają czegoś takiego jak zachowywanie sił na później. Oni mają dwie prędkości, zero i max. pięćdziesiąt, została ci minuta! Została ci minuta, Adrian! cztery, cztery zero trzy. cztery dwadzieścia!
Adrian, teraz w trupa, teraz w trupa! Maxa, Maxa, Maxa! Max, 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 Max! Au! cztery czterdzieści dziewięć! <laughs> Woo! Wow! Wiesz, ile masz? cztery czterdzieści dziewięć! Gratulacje! <laughs> Zagiąłeś się! Stało się! cztery czterdzieści dziewięć, sekunda, sekunda! I Adrian nie miałby roweru. Serdecznie dziękuję Jankowi Zugajowi Spektrum Bike za natychmiastową pozytywną odpowiedź w dorzuceniu się do, do tego prezenciku. Wam dziękuję za obejrzenie i proszę tylko, żebyście oprócz zachęt, które na pewno będziecie wpisać w komentarzach do zawodnika, nie pisali komentarzy typu e, mało się cieszył, mało się cieszył. Powiem wam jedną rzecz. Cieszenie się do kamery jest ekstremalnie trudne, zwłaszcza jak ktoś staje przed taką wiadomością. Mam nadzieję, Adrian, że to była dla ciebie taka wiadomość. No. Trenuj. A za mały rower przekażemy następnemu zawodnikowi chyba. Panie Antosiu, a co z tym za małym robimy?
Proszę?
Co z tym za małym robimy? Ja nie będę jeździł na nim, bo ja też mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu.
Ja tu mam trzech chętnych na ten rower.
Ta?
No tak, no żaków mam przecież, nie mają rowerów, nie?
No dobrze.
Świetna.
Może być? Jak ci się na nim jechało w porównaniu do, do tamtego Gianta?
Może być. No, duża różnica strasznie.
Hmm.
Mega mi się jechało.
No to się cieszę bardzo, bardzo fajnie. E, tutaj wiesz, masz sztywne osie, hydrauliczne hamulce.
Nie.
E, okładziny, one muszą się dotrzeć. One na początku tak będą ci mm, piszczały i, i jeszcze mają słabsze hamowanie, no ale masz dłuższą ramę, przede wszystkim geometria jest spod ciebie, nie? Korbę już sobie wymienisz i obiecujesz, że będziesz trenował?
Będę.
Będziesz przyjeżdżał na treningi, tak jak przyjeżdżasz? Super, no to gratuluję nowego roweru. My job is done.